W kolejnym spotkaniu ze Szkołą Muzyczną przedstawimy Państwu zajęcia umuzykalniające.
Dzień dobry Państwu. Witam ponownie na spotkaniu ze Szkołą Muzyczną. Ostatnim razem zaprosiłam Państwa na spotkanie, w ramach którego mieliśmy prezentować zespoły. Z przyczyn organizacyjnych dzisiaj zaprezentujemy Państwu zajęcia teoretyczne, natomiast na zespoły zapraszam na następne spotkanie. Tak jak powiedziałam, dzisiaj zaprezentujemy zajęcia teoretyczne. Co to są te zajęcia teoretyczne? Otóż u nas w szkole muzycznej młodzież nasza otrzymuje wszechstronne wykształcenie, które polega na tym, że nie tylko chodzą dzieci i młodzież starsza na zajęcia indywidualne w grze na swoim wybranym instrumencie, ale również chodzą na zajęcia zbiorowe. Są to właśnie jedyne w naszej szkole zajęcia zbiorowe, ponieważ wszystkie pozostałe są indywidualne. Na tych zajęciach zbiorowych, które są różne w zależności od poziomu dziecka, od klasy, na tych zajęciach dzieci nasze poznają muzykę z drugiej strony, z tej strony teoretycznej. Poznają podstawy zasad notacji muzycznej, poznają literaturę muzyczną, uwrażliwiają się na muzykę, śpiewają, bo proszę Państwa, z tym śpiewem u nas to nie jest najlepiej. Młodzież nasza lubi śpiewać, ale okazuje się, że nie ma tych tradycji już w naszym społeczeństwie. Dzieci nie śpiewają w domach. Śpiewają, jeżeli śpiewają, to w przedszkolach i nie zawsze dużo śpiewają w tych przedszkolach, a jest to taka bardzo przyjemna forma wypoczynku.
Dlatego śpiewamy z tymi dziećmi jak najwięcej, szczególnie w tych klasach najmłodszych, kiedy to dzieci bardzo chłonne są, lubią śpiewać, lubią klaskać, lubią się ruszać w rytm muzyki i właśnie w klasach tych pierwszych, pierwszej, drugiej i trzeciej, zajęcia z dziećmi nazywają się umuzykalnieniem z rytmiką. Tutaj dzieci uczą się właśnie tej notacji muzycznej, uczą się piosenek i uczą się reakcji ruchowych właśnie na dźwięki. Stąd ta rytmika, tańczą w rytm różnych wartości nutowych i również muzykują na różnych instrumentach muzycznych. Natomiast w klasie czwartej, piątej i szóstej zajęcia teoretyczne nazywają się umuzykalnieniem z audycjami. Na tych zajęciach dzieci, oprócz tych podstawowych rzeczy, o których mówiłam wcześniej, które poznają w dalszym ciągu, jeszcze zapoznają się z literaturą muzyczną, stąd nazywa się to umuzykalnienie z audycjami. Tutaj wysłuchują różne utwory muzyczne, poznają dzieła różnych kompozytorów i polskich, i zagranicznych. I właściwie jest to szkoła dla przyszłych melomanów, którzy potem przychodzą chętnie na koncerty choćby naszej filharmonii. Zajęcia umuzykalnienia z audycjami również prowadzimy w dziale młodzieżowym, w klasach od pierwszej do czwartej, które to zajęcia dzisiaj będziecie mieli Państwo możliwość zobaczyć. Podkreślam to dlatego, że z działem młodzieżowym jeszcze myśmy się nie spotkali i dlatego spotkania z działem młodzieżowym rozpoczynamy od zajęć teoretycznych. Zajęcia te będą prowadzili nasi nauczyciele, których Państwu chcę w tej chwili przedstawić. Pierwsza z mojej strony siedzi pani Jadwiga Zbierska, która prowadzi zajęcia umuzykalnienia z rytmiką. Dzieci ją bardzo lubią, ponieważ z tymi dziećmi śpiewa i tańczy. Bardzo chętnie chodzą na te zajęcia. To jest bardzo wdzięczna młodzież, ta najmłodsza. Klasy czwartą, piątą i szóstą prowadzi pani Urszula Smolska, którą Państwo mieliście już okazję kiedyś poznać na spotkaniu z naszą sekcją klawiszową. I pan Bernard Stankiewicz, który również prowadzi umuzykalnienie z audycjami w klasach młodzieżowych. Proszę Państwa, tyle tytułem wstępu, a teraz po prostu zapraszam na lekcję zajęć zbiorowych.
Wyżej kolanka trochę. Nie walić tak tylko.
Czy powitać się wiosenką, gdy zielona wracasz już? Chyba tańcem i piosenką, bo to misze jest od snu. Hej ha, hej ha, i ty, i ja. Hej ha, hej ha, i ty, i ty, i ja. Hej ha, hej ha, i ty, i ja. Hej ha, hej ha, i ty, i ty, i ja. Naradzimy się z ptaszkami, bo z nich każdy śpiewać raz. Niech śpiewają razem z nami, gdy wiosenny zagra wiatr. Hej ha, hej ha, i ty, i ja. Hej ha, hej ha, i ty, i ty, i ja. Hej ha, hej ha, i ty, i ja. Hej ha, hej ha, i ty, i ty, i ja.
Lubimy babunie snuć baśni prawdziwą, z przedziwnym uśmiechem na twarzy. A ja ci opowiem historię prawdziwą, co dla nas niedługo się zdarzy.
W XXI wieku będziemy już dorośli. W XXI wieku musimy światu prościć.
Przyjaźni złoty orzech potoczy się pod próg i świat zapomni może, co znaczy słowo wróg.
Przyjaźni złoty orzech potoczy się pod próg i świat zapomni może, co znaczy słowo wróg.
Chcę, abyś doniosłość mych myśli odczuła, więc nie śmiej się chociaż przez chwilę. Być może przesadzam w niektórych szczegółach, lecz w gruncie się rzeczy nie mylę.
W XXI wieku na pewno będzie ładnie. W XXI wieku postarzeć się
Mnie. I znowu przyjdą młodzi i wrzucą drugi bieg. Posłuchaj, już nadchodzi XXI wiek. I znowu przyjdą młodzi i wrzucą drugi bieg. Posłuchaj, już nadchodzi XXI wiek.
Nie ma co tu pokazać.
Nie bardzo.
Proszę mi teraz powiedzieć, ile części można było wyróżnić w wysłuchanym utworze. Monika, proszę.
W wysłuchanym utworze mogliśmy wyróżnić trzy części A, B, A.
Bardzo ładnie. Co charakterystycznego było w części A? Małgosia?
W części A kompozytor wykorzystał rytm charakterystyczny dla Mazura.
Tak, a czym charakteryzowała się część B? Proszę, Dorotka.
W części B kompozytor wykorzystał motyw rytmiczny tańca zwanego oberkiem.
Bardzo ładnie. Teraz proszę uważać. Przypomnę Wam na instrumencie fragment czterech taktów melodii wysłuchanego utworu, po czym klasa wyklaszcze mi ten charakterystyczny rytm, o którym żeśmy przed chwilą sobie powiedzieli. Podaję wartość ćwierćnut. Raz, dwa, trzy. Wszyscy zapamiętali?
Tak.
Więc proszę, powtarzamy. Raz, dwa, trzy. Bardzo ładnie. A teraz proszę ten schemat rytmiczny na tablicy Kasia zapisze. Dla utrwalenia omówionej dzisiaj formy ABA przedstawimy sobie schematem rytmicznym właśnie tą formę ABA. Poproszę może Kasia wyklaszcze nam część A, natomiast Joasię poproszę o zaimprowizowanie części B. Proszę podać ćwierćnutki.
Raz, dwa, trzy.
Dziękuję. I teraz możemy dopisać już naszym schematem, znanym już przez nas, formę trzyczęściową ABA, którą właśnie ma utwór Fryderyka Chopina, Mazurek F-dur. Dziękuję.
Dzisiaj pośpiewamy sobie tą melodię, którą już żeśmy przygotowywali. I proszę, pierwszy głos, te dwa rzędy. Śpiewamy ten tekst Laudate Dominum, ale na razie z solmizacją. Proszę bardzo. Pierwszy głos próbujemy, proszę. Uwaga. 2, 3. I śmiało, śmiało proszę. Głośniej. Tak. I śmiało. Bardzo dobrze. I drugi głos. Poproszę bardzo drugi głos, dźwięk mi. Proszę. 2, 3.
Mi, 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 re, mi, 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 sol, fa, sol, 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 la, fa, re, mi, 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 re, mi, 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 sol, fa, sol, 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 mi, fa, mi, do.
Bardzo dobrze. I teraz zagramy to sobie z gitarą, zaśpiewamy i zagramy z gitarą już na dwa głosy, ale jeszcze z solmizacją. Każdy śpiewa swój głos z solmizacją. Proszę bardzo. La, pierwszy głos, mi, proszę bardzo. I ten wstęp robimy krótki, dwa takty. I proszę.
Mi, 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 re, mi, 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 sol, fa, sol, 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 la, fa, re, mi.
Tak.
Mi, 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 re, mi, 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 sol, fa, sol, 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 sol,
Dobrze.
I teraz już tak prawie jak na nagranie do telewizji. Proszę bardzo, szybciej i z tekstem już. Uwaga.
Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia.
Bardzo dobrze. Teraz Magdy poproszę do tablicy. Trochę teorii też się przyda. Proszę bardzo. I zapisz gamę D. Tak. Dobrze. Postaw dwie kreski i zaznacz półtony. Zaznacz półtony. Dobrze. I możesz usiąść. I proszę bardzo. Solmizacją. Dźwięk re. Re. I śpiewamy to, co pokazuję. Proszę bardzo. Uwaga. I.
Re, mi, fa, sol, la, si, do,
Tak. A teraz uwaga.
re, fa, la, re, sol, si, mi, sol, fa, do, re, la,
Tak. Uwaga. Tak. Do. Tak. A jeszcze raz od góry proszę.
la, fa, re.
Bardzo dobrze. I Ania mi powie, co to było. Co żeśmy teraz zaśpiewali.
Triada harmoniczna.
Triada harmoniczna. Bardzo dobrze. I jeszcze jeden punkt naszej lekcji dzisiejszej. To, co już umiemy bardzo dobrze. Proszę. Dziecięcy blues. Proszę bardzo. Gotowi? Macie tekst? Proszę.
Śpiewajmy razem nasz dziecięcy blues. Śpiewajmy wszyscy nasz dziecięcy blues. Śpiewając będziesz rósł i tańcząc będziesz rósł. Śpiewajmy wszyscy razem, klaszcząc w rytmie. I niech nas będzie więcej i choćby 100 tysięcy. Śpiewajmy, śpiewajmy blues.
Dalej.
Śpiewajmy razem naszej
I tyle. Dziękuję bardzo. I ja może do telewidzów z taką prośbą, żeby 100 tysięcy nas tu było w szkole muzycznej, żeby się każdy uczył muzyki. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że spodobały się Państwu te zajęcia zbiorowe dzisiaj, bo były na pewno dla Państwa nowe w Poznaniu właśnie. Zapraszam zatem na spotkanie nasze następne, na którym właśnie zaprezentujemy już te zespoły, o których wcześniej wspominałam. Do widzenia Państwu.